Dobry, dzisiaj zbieramy ogóreczki i pomidory. No i trzeba będzie opryskać je miedzianem, tak na wszelki wypadek, więc bierzemy ile się da. No i działamy. Działamy, także zapraszam na film. Pamiętaj, czytaj opis filmu, bo w opisie są bardzo ważne rzeczy. No, to na razie. Dwa już bez osłon, tam gdzie są ogórki zebrałem, ale powiem ci, one nie były takie za bardzo. Tu widzę, patrz, jaki ogór rośnie, bo będzie na mizerię, na mizerię będzie. Już bardzo kwaśny, ten to jakiś inny, odmiana jakaś taka, widzę, że nie mrawa, ale idziemy dalej. Co my tu mamy? Też jakieś ogóreczki. Tu będzie trzeba w ogóle je podlać troszeczkę, bo one ta, takie trochę przyduże są. O, ale część tych dużych też się nada. O, tutaj jeden rośnie. Tu już jest końcówka ogórków, ale posialiśmy następne, więc <laughs> myślę, że coś tam w październiku będzie. O, ten to kujący. O, dobra, nawet weźmiemy parę sztuk tego, parę sztuk tego. I coś tam zawsze nazbieramy. O, jakie kujące, pa. Specjalnie, żeby nikt nie pobrał. <laughs> O, jeszcze tutaj jeden. I patrz, tutaj jak wisiał. Nawet nie wiedziałem, że jest tutaj. No i dobra. Czyli można powiedzieć, że już ostatki. Pajączek sobie chodzi. <laughs> Ktoś się boi, to niech <laughs> uważa. Będzie zbierał ogórki. No i dobra. Tu się nic nie dzieje. Co tam z nimi będzie, to będzie. Nie ma co tutaj panikować. O, widzę, że już pomidory też do zbierania są, także wyzbieramy. Chodźmy dalej, chodźmy dalej. O, tutaj to się dopiero będzie coś działo. Jest, patrz. Mówili, że tutaj nic nie będzie z tych ogórków, a powiem ci, <laughs> są i mają się, mają się dobrze. Dawaj tamtego zbierzemy. O, tu. O, także jest co zbierać. Tutaj ten szklarniowy to coś tak słabo trochę nam urósł, ale nie ma co narzekać. Idziemy dalej. O, pokrzywa, muszę uważać, żeby się nie ciapnąć. Dobra, bierzemy jednego, drugiego. Coś się znajdzie, to od razu go tam chyc do koszyka. O, widzę tam daleko coś jest. Zaraz go zbierzemy. O, także Jeszcze można coś tutaj chlapnąć. O, mówili, że nic z tego nie będzie, a powiem ci, cały czas coś rośnie. Także można zbierać. O, co tu jeszcze mamy? Mamy coś? Patrz, jaki duży, wykwintny jaki. O, i tu na dole coś rośnie. Także nie ma co narzekać. Tam jakiś kanapkowy. Tu też gdzieś widziałem kanapkowego. O, to tego ściągniemy. O. Pozawijał się, bo tu raz woda taka, raz taka. Nic nie zrobisz, tu na górze nic nie rośnie. O, tu już są chore liście, więc kończymy też tutaj imprezę z ogórkami. Zobaczymy, czy tamte wyrosną, bo powiem ci, jestem dosyć ciekawy. Nawet tego małego też zbierzemy. Tam na dole też coś rośnie. O, dzisiaj podbieramy ogóreczki. Cyk. Tutaj jeszcze są te szklarniowe. Idziemy dalej. O, pamiętam, że coś tutaj na dole jeszcze coś tam rosło. Ten też już w sumie jest do zebrania, ale jeszcze go zostawię. Tutaj pa, jaka ta. O, i tam na dole. Także jeszcze coś tam można nazbierać. O, zobacz, jest następny. O, może by, że koszyka zbraknie. <laughs> Coś jeszcze jest, nie widzę. Górek to powiem ci, taki as, że on się wszędzie schowa. O, pa. Dawaj go tu. Dawaj tego. Co tu poleciało i gdzie i dlaczego? O, tutaj jest. Ale pofrunął. Dawaj go tam, wyciągaj. O. O. Razem z tym wyleciał. <laughs> Robi. Tu się dobrze zaplątały. Za tym. O, jak to się nazywa? No to już nie wyrwiesz, to tak poplątane, że nie wyrwiesz. Dobra, weźmiemy go tak.
O, trzeba sekatorkiem chyba. No i zebraliśmy koszyk ogórków. No taka, powiem ci, dosyć spora ilość. Nie jest źle. Coś tam jeszcze rośnie. No coś jest jeszcze ten szklarniowy, ale to spokojnie. Dobra, to od razu za pomidory się bierzemy. Szkoda, że Ali nie ma. <laughs> To nic. O, tu jakieś są. O, dawaj. Będziemy zbierać tutaj większość tych. O, cyk. Żeby nie przydusić może za mocno, bo to szkoda podusić tego wszystkiego. Tutaj też jeszcze, o, widzę dojrzewające. O. One dobra, te niech sobie jeszcze dojrzewają. Pokaż te. Zrywamy takie półchrupkie, jak ja to mówię. A na górze coś jest. No jeszcze je zostawię. Na razie mają te wapna, nie wapna. A tutaj jak, opa. Taka elegancka kuleczka. O, nie wiem, czy nie będzie padać deszcz. Albo wiatr wieje. Albo sąsiad coś włączył. Dobra. Czarne kule. Widzę, jeszcze tutaj dojrzewają. Także je zostawimy. Idziemy z tej strony. Wozimy. O, i tutaj mamy eleganckie, dojrzewające już. To zbieramy. Zawsze trochę tego siuwaksu wpadnie. Ten to jeszcze może powisieć. Tego zbierzemy. O, pa, jakie ładne trzy sztuki. Śliczne. Dobra. Hops, hops. Dobra, i tu. O, ten jeszcze się trzyma mocno. Nie będę go zrywał. Ale tego można zerwać. Tego. Jak tutaj na dole pomidory. No jeszcze mógłby zostać. O, ten już jest taki. Tego to zerwiemy. Dobra, idziemy dalej. Zobaczymy, co tutaj po drugiej stronie słychać. Sznurki widzę całe, więc nie jest źle. O, są malinówki nasze. Nie wszystkie jeszcze dojrzałe, ale coś tam zerwać można.
O. Niech, <laughs> niech rosną niektóre. Dobra, tutaj widzę też jest do zerwania coś. O. No i jak sytuacja? Czy my z tej strony? Tutaj już podlewają się ogóreczki. Nie wiem, czy coś z tego będzie. A jak linia kroplująca działa? Działa. Nawadnia, podlewa i kapie. Słabe ciśnienie jest, ale dzisiaj ma coś tam napadać, więc nie ma się co martwić tym. Idziemy. Tutaj coś pod spodem chyba rośnie. O, patrz, widzisz? Znalazły się jeszcze jakieś sztuki. O, te to jeszcze, tego to można zerwać. I mamy parę odmian eleganckich. Dobra. O, tego też mogę zerwać. Chodź, nie wstydź się. Chodź do wujka. Tutaj na dole też są. Także zbieramy. Wiadomo, to co zostanie, to na suszenie. Nie ma co tam płakać. Dobra, co dalej? Jeszcze tutaj widzę jakiś jest. On taki, no jeszcze niech będzie. Tu taka mała jakaś. Pokaż, zrywałem to czy nie? No ten jeszcze niech dojrzewa. Tutaj, tutaj. Bogaż się. O, mały to chodź. O, tu lolek, chyba to chyba lolek. Ta, taka odmiana dziwna. Ale widzę, radzi sobie, więc niech będzie. Tam jeszcze dwa są. O, tutaj. Elegancki film, taki na spokojnie dzisiaj. Idziemy. O, ciekawe, czy ja przejdę z koszykiem tędy. O, udało się. Dobra. O, i tu już można parę sztuk też zerwać. Co tu jeszcze jest? Tu taki on dojrzewa. Ten taki popękany niech będzie. Tutaj. No, no upartego można jakiegoś zerwać. Pokaż dalej, co my tu mamy.
Tutaj nawozów wszystkiego im brakuje, ale nawóz już działa, więc za parę, za parę ten... O, pa, znalazłem jednego na ziemi. Także tutaj coś tam zawsze wpadnie. O, czekaj, tutaj jeszcze obróciłem się, tutaj jeszcze rosną za mną. Ten to jeszcze nie, ale o ten już może być. Dobra. Jak tutaj pomidorki? Będzie coś z tego, czy nie będzie? Jeszcze twarda sztuka taka. Ale to... O, niektóre same spadają, bo już takie dzikie są. Dobra, te też weźmiemy. Tutaj coś rośnie z tyłu. Jeszcze zielonkawe takie. O, ale można próbować już coś zerwać. Te tu na ziemi. No ten to już taki, o, sam odleciał. Ten jeszcze się trzyma. Dobra, dawaj go tu. Jak tutaj sytuacja? Można coś tam zrywać. Słabo widać, nie zawsze wsadzę telefon w każdą dziurę. O. Hops. No i już zobacz, jak ładnie. Dobra. No jak to sytuacja? Też może być. No upartego pewnie bym zerwał więcej, ale poczekam, niech jeszcze dojrzewają. Tutaj jak? Dobrze. Idziemy. Idziemy dalej. Chodźcie, nie wstydźcie się. <laughs> Zaraz zobaczymy z tej strony, co tu jest. Papryka. No, no upartego można już ją zerwać. O, jest kolejna papryka. O. Tym razem żółta. Dobra, idziemy zobaczyć tutaj.
Muszę kończyć, bo przyjechał gość od drzwi. Więc szybciutko zbierzemy to, co możemy. O, tego to można zerwać. Tutaj co jest? O, jakie ładne. Dawaj, zbieramy i idziemy, bo tam już <laughs> fachowcy czekają. Dobra, to zbierzemy. O, masz, poleciał mi dziki. Tutaj jest, tak, że go znajdę. O, i jeden tam. Hops. O, i to by było na tyle, także nazbieraliśmy trochę. Znowu koszyk jest. Także o. Dobra, dzięki za oglądanie. Lecę, bo mam jeszcze jedną robotę. No i co, do jutra pewnie. No, to na razie. O, czekaj, tutaj jeszcze coś jest. Tu można jeszcze zerwać coś. O, jakąś malinówkę. O, dawaj, wrzucimy. Już miałem się pożegnać, a tu jeszcze pomidory do zerwania. O, tutaj jeszcze. Tu jeszcze jeden. Dobra, widzę tu jeszcze jakieś są sztuki. O, ten jaki ładny. O, ten z zarazą. Potrzebnie go zerwałem. Dawaj, dawaj, dawaj. I tutaj co my mamy? Jest zaraza? Nie ma. O, te to, to ładne. Te można zrywać. O. Dobra. I jeszcze tego. I będzie. Jeszcze cztery poszły. No i pryskamy miedzianem. Oczywiście staramy się w miarę dokładnie to zrobić, ale wiesz jak jest. Tutaj. Tu się wiedzie, tam się wiedzie, tam się czegoś może zapomni, ale... <laughs> Czekaj, bo muszę tutaj wejść. O.
I lecimy. Góra, dół. Wiadomo, że wszystkiego i tak nie spryskasz, także. Ale chociaż trochę gdzieś tam będzie zabezpieczone. Już jest dosyć późno, bo jest koło dziewiątej. Więc tutaj możemy śmiało sobie coś tam spryskać. Pszczółki raczej już nie latają. O, no i dobra. Niechby tak było, co? No i co, pomidorki spryskane, ogarnięte. No i lecimy dalej, bo widzę, że u kumpla coś się dzieje, więc trzeba pójść zobaczyć na zwiady. Dobra, trzymajcie się i do następnego.